Osoby starsze oraz osoby zależne nie muszą wychodzić z domu, aby załatwić formalności w urzędzie. Śremski ratusz ruszył z usługą Mobilny Urzędnik. Jest ona skierowana dla osób o specjalnych potrzebach, które z powodu niepełnosprawności lub wieku mają ograniczenia w poruszaniu się w stopniu uniemożliwiającym samodzielną wizytę w ratuszu. W przypadku seniorów trzeba mieć co najmniej 65 lat. Z mobilnego urzędnika mogą skorzystać również osoby zależne od 15 roku życia.
Otwieramy taką usługę, ponieważ zdajemy sobie sprawę, że coraz więcej jest przypadków trudnych, którzy mają ograniczony dostęp do urzędów. Krokiem następnym będzie stworzenie, jesteśmy po audycie dostępności do naszych instytucji publicznych, czyli i do ratusza, i do budynku Urzędu Stanu Cywilnego. Pokonujemy wszelkiego rodzaju bariery po to po prostu, żeby i niepełnosprawni ruchowo, i intelektualnie, i głusi, prawda, i tak dalej, mieli dostęp i załatwili wszystkie sprawy w Urzędzie Miejskim.
Aby skorzystać z usług mobilnego urzędnika, wystarczy napisać maila na adres mobilnyurzędnik@urząd.srem.pl lub zadzwonić pod numer 61 28 47 147. W zgłoszeniu należy podać, czego dotyczy sprawa oraz swoje dane osobowe.
Można zgłosić na przykład potrzebę wymiany dokumentów, zaświadczeń, kartę na przykład dużej rodziny, kartę seniora ogólnopolską, wielkopolską czy naszą tutaj śremską. Wówczas w ciągu 3 dni mobilny urzędnik, takim pełnomocnikiem moim jest właśnie pani Marzena Tonińska, która pracuje w biurze obsługi klienta, w ciągu 3 dni odpisze, oddzwoni i umówi się na konkretną datę.
Usługa jest świadczona za darmo tylko w dni robocze od godziny 8 do 14. Mobilny Urzędnik to projekt Fundacji Partycypacji Społecznej dofinansowywany ze środków Unii Europejskiej kwotą 1 363 000 złotych. Śremski Urząd otrzymał ułamek tej kwoty.